Układy silnie skorelowane to są takie układy, w których elektrony poruszają się w jakiś sposób silnie powiązane między sobą. I ten powiązanie objawia się na trzy sposoby. Po pierwsze, objawia się bardzo nietrywialnym magnetyzmem. Po drugie, objawia się przejściem ze stanu atomowego do stanu metalicznego. I po trzecie, występuje zjawisko nadprzewodnictwa wysokotemperaturowego. I te trzy zjawiska wiąże ten model mój.
W 1986 roku Bednorz Miller odkryli nadprzewodniki wysokotemperaturowe i bardzo szybko okazało się, że ten model, model TJ, jest modelem doskonale predysponowanym do tego, żeby właśnie opisywać te układy.
To są trzy zasadnicze zastosowania nadprzewodnictwa wysokotemperaturowego. Nadprzewodniki wysokotemperaturowe można używać jako magnesy w temperaturach azotowych, co potania nieprawdopodobnie sposób ich użycia. Można budować pociągi lewitujące bez tarcia, magnetyczne, które poruszają się z bardzo dużymi prędkościami, ale najważniejszym z mojego punktu widzenia to jest zastosowanie do elektroniki kwantowej, w szczególności do budowy mapy mózgu, a ostatnią rzeczą, która spowoduje przełom w technologii, to są komputery kwantowe.